You are unwise to lower your defenses.
Hej, hej! Dzisiaj pogadamy sobie na temat ikonicznej zbroi Dartha Vadera, którego sylwetka przerażała już wiele pokoleń widzów. Straszliwa czarna zbroja i maska połączona z hełmem miały wiele funkcji, ale najważniejsze były dwie. Utrzymać posiadacza zbroi, Anakina Skywalkera, przy życiu, a po drugie wzbudzać strach w mieszkańcach całej galaktyki. Dziś przed wami 5 ciekawostek o tym pancerzu. I o nosicielu też troszkę. Jedziemy. Ciekawostka numer 1. Jedną z osób stojących za stworzeniem zbroi Vadera był przyjaciel Palpatina, Kylo, który latami zajmował się prowadzeniem podobnych badań. Pisze się Cylo, a nie Kylo. Zbieżność imion z mistrzem zakonu Ren, no chyba przypadkowa. Jak wiemy z ostatnich zeszytów serii komiksowej Darth Vader, naukowiec umieścił w zbroi pewne, zabezpieczenie. Otóż mógł w każdej chwili zdalnie zablokować zbroję, unieruchamiając jej nosiciela. Kylo wykorzystał tę opcję podczas starcia z Vaderem w układzie Kuat, lecz pewny swojego wynalazku nie uwzględnił potęgi ciemnej strony. Dzięki skupieniu Vader zdołał przejąć kontrolę nad pancerzem i zabić zaskoczonego tym faktem Kylo. Ciekawostka numer 2. Po przegranym pojedynku na Mustafar Anakin został bez obu nóg i lewego przedramienia, a ponieważ i prawą dłoń stracił wcześniej, to nie została mu już żadna jego własna kończyna. Zbroja, wypełniając ubytki w jego kończynach, znacznie zwiększyła pierwotny ciężar jego ciała, ograniczając przy tym zdolności akrobatyczne Vadera. Poruszanie się i walka były w niej znacznie trudniejsze i zwyczajnie inne niż te, do których Vader przywykł jeszcze w czasie, kiedy był pełnosprawny. Konstrukcja zbroi zmusiła Sitha do zmiany swojego stylu walki na ciosy zadawane z większą siłą. Jak jednak dobrze wiemy, nie miał on problemu w walce z praktycznie żadnym przeciwnikiem, co świadczy o jego potędze. Zresztą liczne wyjaśnienia ze starego kanonu mówiły, że zbroja była tak zaprojektowana, to znaczy jako ciężka i niewygodna i zadająca wprost ból przy każdym ruchu, aby potęgować w noszącym gniew za to, co się stało i tym samym potęgować w nim ciemną stronę mocy. Ale o teoriach na temat Vadera jeszcze sobie porozmawiamy. Dajcie znać w komentarzu, czy taki filmik byście chcieli zobaczyć. No i przy okazji zapraszam was na Instagrama, link wam gdzieś tam się pojawi na dole. No i o subiku też pamiętajcie, no i a skoro była taka mała przerwa, no to lecimy dalej z ciekawostkami. Ciekawostka numer 3. Główną funkcją było podtrzymywanie życia jej niezdolnego do samodzielnego funkcjonowania właściciela.
Jak wiemy z legend, w wolnym czasie Mroczny Lord próbował nauczyć się funkcjonowania bez zbroi, lecz niestety kończyło się to porażką. Vader mógł oddychać bez aparatury zawartej w hełmie, jedynie przebywając w swojej komorze hiperbarycznej, którą zresztą możecie zobaczyć w Imperium Kontratakuje. W książce Cienie Imperium Vader próbuje natomiast oddychać samodzielnie przy otwartej komorze, wykorzystując do tego pomoc czerpaną z gniewu i ciemnej strony mocy. Niestety, ponieważ za każdym razem, gdy przez chwilę udało mu się oddychać bez aparatury, ogarniało go zadowolenie z tego faktu i to rozwiewało ciemną stronę mocy. Przynosiło to finalnie odwrotny efekt i zmuszało go do zamknięcia komory, aby się po prostu nie udusić. Jak wiemy, Sith wytrwale trenował oddychanie bez aparatury, dzięki czemu po czasie mógł oddychać coraz dłużej, dążąc do całkowitego uniezależnienia się od pancerza, no lecz nie zdążył tego osiągnąć przed śmiercią. Ciekawostka numer 4. Darth Vader jest jeden i wewnątrz uniwersum jest to, no oczywiście Anakin Skywalker, ojciec Luke'a i Lei. Natomiast Out Universe w zbroję wcielało się kilku aktorów i tak głosem Vadera był James Earl Jones. W scenach kaskaderskich i w czasie walk na miecze świetlne w klasycznej trylogii wewnątrz zbroi był Bob Anderson. Przez większość czasu w kostiumie Mrocznego Lorda kroczył David Prowse i to on jest najbardziej znany z tej roli. Lucasfilm po licznych bojach pozwolił mu nawet występować na konwentach jako aktor wcielający się w Dartha Vadera. Prowse jest zatem takim oficjalnym Vaderem. W epizodzie szóstym z kolei, w scenie końcowej, kiedy Luke zdejmuje maskę Vaderowi, aktorem w zbroi był Sebastian Shaw. Jakby tego było mało, jest jeszcze Jean Bryant, który zagrał Vadera w ostatniej scenie Zemsty Sithów. W Rogue One z kolei w Vadera wcielił się Spencer Wilding, aktor, który ma ponad 2 metry wzrostu. Trochę tego było. A to nie wspominając oczywiście o aktorach głosowych, którzy wcielali się w Vadera, na przykład w Star Wars Rebels czy w grach wideo. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Jeśli pominąłem, no to pamiętajcie przypomnieć mi w komentarzu. Ciekawostka numer 5. Od jakiegoś czasu zadawałem sobie pytanie, czy Darth Vader uprawiał seks. Oczywiście w kwestiach kodeksu Jedi i o podejściu rycerzy i mistrzów do kwestii kontaktów płciowych jeszcze sobie kiedyś pomówimy, no, planuję taki filmik, ale teraz skupmy się na kwestii Vadera. Z tego co pamiętam, ani w obecnym kanonie, ani w legendach nie mamy żadnej informacji o kontaktach seksualnych Vadera w momencie, jak był już zakuty w straszliwą czarną zbroję. Poprawcie mnie, jeśli o czymś zapomniałem. Jak pamiętacie z jednego z poprzednich filmów ciekawostkowych, Vader był zdecydowanie bardzo majętny. Zatem nic nie stało na przeszkodzie, aby płacił za tego typu, powiedzmy, atrakcje u rozmaitych przedstawicielek najstarszego zawodu świata. Niemniej nie sądzę, aby miał jakiekolwiek kontakty seksualne. No, z kilku co najmniej powodów. Po pierwsze, jego myśli cały czas zaprzątała Padme. Kochał ją nadal i myśl o tym, że to on ją zabił i nie był w stanie uratować, była dla niego nie do zniesienia. Po drugie, wiedział, że musi sobie wzmacniać potęgę ciemnej strony. Jak wiemy z legendarnych źródeł, o których mówiłem chwilę wcześniej, Vader nie mógł nawet nauczyć się samodzielnie oddychać, bo kiedy tylko poczuł radość z sukcesu, no to natychmiast przestawał móc oddychać, bo ogarniała go jasna strona, znaczy ciemna strona się rozwiewała. Zatem jakiekolwiek odczuwanie radości odpadało w przypadku Mrocznego Lorda. Po trzecie, jakiekolwiek zbliżenie musiałoby odbywać się w komorze hiperbarycznej albo w zbiorniku z baktą. Sami przyznacie, że to średnio kusząca perspektywa. Po czwarte wreszcie, nie mamy żadnych informacji, aby jedna kluczowa część ciała Vadera, no tak powiem to głośno, penis, przetrwała poparzenia, jakich doznał Anakin na Mustafar. I to tyle w kwestii Vadera uprawiającego seks. A może uważacie inaczej i Vader jednak miał jakieś kontakty seksualne? Może pominąłem jakieś źródło? Komentarze są do waszej dyspozycji, tylko kulturalnie poproszę. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobał filmik. Mam nadzieję, że znajdę kolejne ciekawostki o zbroi Vadera i pociągniemy temat, bo jest on zaiste fascynujący, albo jakby powiedział Lord Kruszwil, prestiżowy. Zostawcie subika i naduście dzwoneczek. Pamiętajcie o Instagramie i o stronie ossus.pl. I niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.